Też. Raul! Idziemy w pełną akcję. O! O! No, 200, no i to mi się podoba. Ale co tak zacina dzisiaj mnie? Co takie spadki do zera, nie?
Oznaczam pozycję wroga. 110 metrów.
No to łódeczka nasza.
Sojusznicy przypuszczają atak na cel Delta 1.
Pyk! Hihihi! No jakoś tak, szturmowiec jest bardzo dobrą klasą, ale te kurwa 30 naboi, nie? To jest za mało, nie? Kto tam?
Właśnie udało nam się przejąć sektor Delta. Mamy całkowitą kontrolę.
Uuu.
Teraz musimy obronić te sektory. Nasza walka jest dla nich coraz bardziej kosztowna.
O!
Kurwa, muszę przeładować!
Cel Delta 1 jest atakowany.
Powoli, nie spieszy się, nie? Kurde. O nie, no niepotrzebnie uciekałem. Nie ma się wycofywania.
Niemal wszystkie sektory zostały zabezpieczone.
No takie spadki mam trochę dzisiaj. Nie wiem, czy to przez nagrywanie, czy po prostu, bo smutny komputer mam. Karta za słaba, może procesor za słaby.
Sektor Echo jest pod kontrolą wroga.
Jednego mniej!
Samochód? O nie, nie.
Stracono kontrolę nad jednym z celów.
Sobie kampi. No ja nie wiem, po co mam tam iść. O, dziwne, że tak szybko. Ktoś mi tam chyba inny strzelał, bo widziałem jakąś lampkę. Nie wiem, nie wiem.
Musimy zacząć zabezpieczać sektory.
Nie wiem, ja najlepiej mi się strzela tą bronią.
Kontroluje większość z nich.
Lecz ona ma problem typu... O nie, nie zdążyłem, szkoda. O! Spróbujemy tak, ale tak po cichu.
Ujebani!
Celuję, o, ale przeklina.
Kurde.
Raport. Siły USA przejmują kontrolę nad pierwszymi sektorami. Mamy sektor Charlie.
No jak widzicie, średnio się strzela na daleko tym. <laughs> No, jakie to jest wkurwiające te granaty, nie? Jakie to jest denerwujące, nie? Się boi, kurwa, podejść, to rzuci ci i się przyczepi do ciebie i nic nie zrobisz. Gnoje jedne. Tak to KWN potrafi, nie?
Jazda, jazda! Unieważniam ten rozkaz.
To mój... Raul! O, dzień dobry panu, gdzie pan biegnie? O kurde, za dużo. Przeładuj szybko. Jakby to miało 60 na, no 50, na 40, nie będę już pazerny. 40 naboi i... Kocham was. Co to było tu? Pójdziemy dołem, nie? Tam jest, myślę, że dobrze. Łohoho! Cześć. Skąd on mnie strzelał? Ten, nie wiem. O!
Przeładowuję! Osłaniajcie mnie!
Wrogowie wykorzystali około połowy swoich zasobów.
Raczej nikt mnie nie osłaniał. <laughs> Ja to bym chciał tak po cichutku na D przejść sobie. No. Mam to na ten H. Nie przejdę już tędy. O, ja pierdolę. A, spieprzać, kurwa, kamperzy. Na krótko to każdy potrafi, a robić nie ma komunii. No idę dalej na szturma, spoko się gra.
Kontrolujemy większość sektorów. Cele zabezpieczone. Sektor Echo pod naszą kontrolą.
Trzeba zmienić podejście i iść górą może. O! Przestraszył mnie.
Osłaniać mnie!
Serio, na łodzi? O nie, tędy już nie idziemy. Uhuhuhu!
Cel Alfa 1 został zaatakowany.
Uhuhuhu!
Smoke. <laughs> O. No nie rozumiem, czemu oni tak stoją. Trzeba się ruszać, panowie! Jak się ładuje, to trzeba się ruszać lewo, prawo, góra, dół. A nie stać i patrzeć, o nie, może nie trafię, może nie trafię, nie? <laughs> Intensywnie na tym A1 jest. Bardzo mi się taka właśnie gra podoba. Lubię, jak szybko się dzieje wszystko. Rau! Uciekł. Co tu tak go szybko złapało? Ja nie wiem, skąd to było strzelane. Ale idę bokiem. Łódeczka. <laughs> Co za karaluch! Ja pierdolę! Co za karaluch to był, nie? <laughs> W śmietniku. No karaluch, nie? Prawdziwy karaluch w śmietniku siedział. O Jezu, zawsze ja na nich trafiam, nie? Zawsze ja. Raul. Raul! Ja pierdolę, no. O nie, jeszcze helikopter. Myślałem, że on tak dobrze strzelał, ale nie. Po prostu uciekł, jak mnie zobaczył. Wątpię, że się uda, ale możemy spróbować.
Sektor Bravo jest w rękach wroga.
Kurwa mać, no to jest zawsze, takie zawsze, nie? Jak próbujesz coś rozwalić, helikopter czy inny, kurwa, czołg, to wtedy giniesz od wszystkiego innego, nie? Ale nie od tego, co cię goni. Od, kurwa, jebanych kampuchów. Ja pierdolę, znowu ktoś kampi, nie?
Sojusznik oberwał!
Serio? Kolejny karaluszek. Co mi dobrze szło, to teraz kurwa ginę co strzała, nie? Wracamy na szturma albo na wsparcie. No, medyk to jest ogólnie, nie wsparcie, ale... O, do widzenia.
Sektor Bravo zabezpieczony. Dobra robota. Większość sektorów jest pod naszą kontrolą.
Widziałeś? Widziałeś? Widzieliście?
Jeden z celów jest atakowany.
No i musiałem... Za dużo gier mam, mi się... Przyciski mi się mylą, nie? U.
Wróg prawie całkowicie wyczerpał swoje zasoby.
Tu ktoś idzie. Co za karalok. <laughs> Jeszcze jeden. Nie no, P90 wymiata, nie?
Stymulant gotowy!
Nie ma kampienia, smoki, lecimy.
Ponosimy straty! Jestem przy tobie! Jednego mniej! Osłaniajcie mnie! Przeładowuję!
O nie. No dupa, idziemy. Kurde. Zwycięstwo!
Rosjanie się wycofują.
Dziękuję bardzo, było miło pograć chwilę.
Fantastyczna robota.
21-10. Zacząłem w połowie meczu może? No tak gdzieś, może w połowie. A czwarty, więc dziękuję bardzo.